Cześć, siemano, witajcie. Z tej strony oczywiście Mati, witam was serdecznie w kolejnym vlogu. Dzisiaj z nieco innej perspektywy, jak widzicie, niczym z lotu drona. I pierwszą osobą, jaką widzicie, jest pan Patryk, <laughs> akrobata z drabiny. I nie zdążyłem wam wcześniej nic nagrać, ale jak widzicie dzisiaj, widzowie, akcja w końcu. E, akcja w końcu garaż. E, jesteśmy aktualnie na miejscu i go rozbieramy. E, na dole jest jeszcze Mimik, jest tata, jest Krystian, więc ekipa zwarta i gotowa. Chłopaki tam z dołu sobie działają. Mnie na górę wrzucili i sobie kręcimy. Jak widzicie, Zetor z przyczepką, tata taki stojak zbił. Niczym profesjonalnie, jak wożą okna, szyby czy inne tego typu rzeczy. I Urw.
Dobra.
Także dzisiaj, jak ostatnio mieliście właśnie zmagania moje i Dominika z yy, betonowaniem, o, to dzisiaj macie zmagania z rozkręcaniem. Pracę, pracę na wysokościach. Pracę na wysokościach. No ale co? W dobrej cenie się ten garaż kupiło, to trzeba mieć świadomość tego, że, yy, że no jednak trzeba trochę swojej pracy i czasu poświęcić na rozebranie tego. Te wkręciki nie do końca fajnie chcą się wykręcać. No ta nie ma jak w majówkę se kostkę myć, nie? O kurwa. A wiertła wzięliśmy? Bo tu są nity.
No tu jest twój nitów ogólnie.
No. Nie no, ale boków nie będziemy, nie? Boki to idą całe, razem z płaskownikami. A dach musimy rozebrać. A nie, dobra. Ten nit to nie wiem od czego jest, ale on nie trzyma tutaj nic.
Tak się ktoś bliżej zobaczy.
Dobra, masz to. I chyba blacha cała, nie?
Nie?
Nie, jeszcze tu.
Po lewo.
A co to ominąłem?
Niby lęku wysokości nie mam, ale powiem wam, że jak tak chodzę i ta blacha się ugina.
No wyczuj se, gdzie są te piaskowniki.
A weź se wyczuj.
Po śrubach to.
Zaraz jak tą jedną blachę zdejmę, to już będzie łatwiej, nie?
Po śrubach chodź, chodź.
Styropian na dole jest to śrubowy.
Mówisz, że się nie połamie?
Nic nie lądowanie.
Dobra, teraz musisz zejść. <laughs> Przepraszam.
Patrz, butelka nawet stanęła.
Co?
Wrzuciłem tak butelkę, że stanęła.
Dobra, gdzie wam tą blachę podawać? Na tył czy naprzód?
Naprzód.
A to na tył to za ogrodzenie pójdzie.
A tam jest. No musisz naprzód.
Co?
Naprzód musisz. Poczekaj, no. To, ej, czekaj.
Co?
Czekaj.
Na co?
Bo Kali coś kombinuje.
Kurwa, grzeje od tej blachy, człowieku, jak...
Trzeba było spodnie założyć.
Ja zaraz się rozbieram, opalać się będę.
No, jak trafimy w lampa jak skurwysyn.
Ale trzymaj go ktoś, przecież jak pierdolnie z tej drabiny, to połamie się chłopok. Nie, kali wyżej, bo tu ci się nie oparło, zaraz ci się zemk zemknie. O Boże! Kurwa, wysuń dalej tą drabinkę. O! Zabezpiecz ją tam jakoś. Ale ona tak musi być. A chuja, dalej nie pójdzie.
A bo tutaj jest ten.
Albo pod blachę weź.
Albo pod blachę se oprzyj.
Raczej.
Cofnij sobie drabiną. Jeszcze wejdź bliżej. Do samej blachy. O.
Kurwa, dyrygent! Ja wiem, że tutaj do kierownictwa to kurwa każdy pierwszy.
Kierowca. Dzień dobry.
Czekaj, ja pójdę sobie na koniec. Matko kochana. Ja nie robiłem uprawnień.
Dobra, jak będzie przy końcu, to poczekaj. Dobra, dawaj.
Czekaj.
Dobra, trzymaj jeden drabinę tak dobrze, a ja będę schodził.
Ja? Dobra, puściłem.
Nie zatnij się tą blachą. Dobra, teraz już widzę, gdzie mam poprzeczki. Ale w sumie poprzeczki są takie jak wkręty, więc w sumie Ameryki nie odkryłem. No. Kurwa, te wkręty właśnie nie są... One się kręcą, ale ta końcówka zostaje. I tak... Ogólnie no co, garaż pięć, pięć szerokości, siedem długości. Yy, to jest nowy garaż. Ktoś go kupił z zamiarem tam wyrobienia sobie warsztatu, ale plan mu nie wypalił i tak garaż jak go nowego postawili, tak sobie stoi. Więc e, mówię, w dobrej, w dobrej cenie nam się udało go wziąć. Razem jeszcze z kostką, która stoi przed garażem. Potem jak zejdę, to wam pokażę. E, no i co? I w sumie tyle z ciekawszych rzeczy. E, no wiadomo, chwila nam się zejdzie dzisiaj z rozkręceniem. Dzisiaj mamy pierwszego maja, dlatego też chłopaków tam w miarę udało się zorganizować. Mm. No i co, fajnie by było jeszcze zacząć go dzisiaj skręcać u nas. No bo jak widzieliście w poprzednim vlogu, yy, fundamenty, w sensie miejsce pod jakby usadzenie go są zrobione. Wiadomo, potem jeszcze będzie wylewka i tak dalej, ale tutaj właścicielom się śpieszyło, żeby go, żeby go po prostu stąd jak najszybciej zabrać, więc na razie będzie postawiony tylko na tych, yy, na tych, na tych yy, formach, co wylaliśmy. W poprzednim vlogu widzieliście, jak dobrze mnie mam. No ta, typowa Polska, jeden robi, czterech patrzy. Zarzuć tą butelkę!
E, Mati, ale poczekaj, bo tą blachę
Co?
e, trzeba nie tak jak teraz ściągaliśmy, tylko trzeba ją dać najpierw do tyłu i przez drzwi.
A, dobra.
Drzwi nie przejdzie. Nie przejdzie.
Normalnie tak jak teraz.
Albo na dół. Ale rusztowanie jakby złożył, e, utrzymywał ty.
Tak jak teraz.
Bo tak to jest wysoko, kurwa. No. Dobra, da się radę.
Dobra, z tym dachem to w miarę pójdzie szybko.
Dobra. To powoli. Ja mam.
Powiem wam, że jak jechałem, to ludzie się na mnie patrzyli trochę jak na debila.
No wiesz, kiedy to będzie składane? Dzisiaj?
No tak. No i dobra widzowie, my już załadowani. Jak widzicie, giga transporty. Eee, co, nic więcej wam nie nagrałem, bo to gorąco od tej blachy, wiecie, też skupić się było trzeba trochę, bo to ciężar. Oczywiście odciski porobione od tej blachy, człowiek poparzony. No i teraz niestety musimy jechać główną drogą, bo mamy cztery metry w szczycie. Eee, więc co, lecimy sobie główną, taką główniejszą drogą, ale oczywiście światełka, koguciki, wszystko, eee, jak największa, wiecie, bezpieczeństwo. Eee, oczywiście też z tyłu mamy kamizelkę odblaskową założoną, bo trochę wystajemy. No i niestety musimy patrzeć na linki, bo to jednak trochę gabaryt jest. Jezu, mi się wydaje, mimo że kombajnem jeżdżę, ale wiesz, wyżej siedzisz, nie? I widzisz, a tutaj to jest taka lipa. No i co, przejazd przez miasto, można powiedzieć, takie obrzeża miasta. Tak, tutaj powolutku. A! Patrz na linki. Tutaj rondo trochę im się pojebało i zamiast ronda, i zamiast kółka wyszło jajko. No i dobra, zjeżdżamy już na takie totalne obrzeża.
Halo?
Co on ma za telefon, że... Co, wy się nie słyszycie, czy co?
No on się rozłącza. Nie wiem na chuj, on się rozłącza. Do lewej, do lewej, bo zjeżdżasz kurwa ty. Cały czas po jedzie po asfalcie, a nie po kostce.
Bo tutaj mamy delikatnie wygięty ten zaczep w przyczepie. I trochę przyczepa nam jedzie bliżej prawej. Ale no cóż, tak to wygląda.
Ale on się nie rozłącza.
Jedzie krótki. Jedzie. Co?
Więc co, ogólnie w miarę sprawnie nam poszło. Trzy godzinki. Dwie razy drzwi, bo wiadomo, trochę przerw i tak dalej. Ale około trzech godzinek, więc nie jest źle. No i co, byśmy chcieli jeszcze zacząć dzisiaj to skręcać. Aczkolwiek do skręcania to jeszcze ze dwóch by się przydało. I trochę wyższe rusztowania, żeby to miało ręce i nogi, nie? O, proszę bardzo. Dniepr. Dobra widzowie, ja was nie zanudzam transportem, widzimy się w domu. O.
Dobra, e, narożnik założymy, to, to się będzie ustawiać później.
Dobra, daj ja to.
Bierzesz?
Tak, ja to dygnę.
Nagrywaj.
A wy ten.
Na ciebie stawiamy?
Tak, na Matiego.
Na mnie.
Dobra, kładź, kładź, wstawaj, wstawaj.
Ale to...
Do pionu. Dobra.
I na Matiego.
I na mnie. <coughs> Tylko pion trzymajcie. Dobra. I teraz tak.
Yy, do rogu.
Ty musisz iść do, ty musisz iść do roga, ja muszę wyłamać przy, przy przyczepie. O kurwa.
Kurwa, tu to chodzi.
Ta.
O, długie, długie, długie.
Do roga.
W lewo, no.
Dobra, połóż, połóż, bo ja nie, ja nie umiem na tą rękę. Dobra, dawaj.
No, a kur...
Dobra, stawiajcie.
A te śruby po co w środku?
Gdzie? No bo miały być do przykręcenia garażu. Ej, kurwa!
Z tej strony jeden, ej! Zapierdzielaj tam.
Brzoza, idź tam. Czekaj, bo on wisi w powietrzu nam trochę.
Góra.
A, bo się nie zgrywa. Tu muszę do góry.
E, bo... O, sorry.
Oj, spoko, spoko. E.
E, do, do, do dołu, do dołu.
Ale...
O, dobra, dobrze.
Dobra, dawaj nakrętkę.
Dobra, nakrętkę.
Trzymaj, trzymaj.
Macie, gdzie jest klucz?
E, klucz, klucz.
Tu jest klucz.
A, że, aha, tak.
To <laughs> może być i wiertarka.
No jest właśnie, no nie. Dobrze jest, ono się...
Nie, bo jeszcze nie do...
Na razie przyłapać, potem sobie poskręcać.
Tak.
Do środka.
Jeszcze raz.
Górę do środka przyciągnąć.
No nie no, teraz jak to spiął, to nie chuj.
No śruba nie pasuje.
Drabina i trzeba, dawaj na tę drabinę. O, o.
Bo trzeba górę naciągnąć do środka.
Tak, tak, tak.
A to prawda? Aha, dobra. Trzymajcie z tamtej strony.
Trzymajcie, bo ja na drabinę wchodzę.
Bajka.
Jest, możesz schodzić.
Dobra, schodź.
Weszło?
Schodź. Dopnij trochę ten środek.
Jednak opłacało się Kali stać w kolejce po wzrost, co?
Kręć kali i to ci wejdzie.
Ta, i to wskoczy.
Tylko potem se przytrzymasz.
Kliknij se, o.
I teraz przytrzymaj, no i kleka. Dawaj, kręć, kręć, nie bój się.
Ta, to wskoczy.
Ono się wskoczy.
Dobra, bo ukręcisz, człowieku, dwieście newta.
To na trzysta ustaw.
Nie, dobrze jest.
Nie, nie, bo wgni, wgina te.
Tam jakby coś wsunął, to by się nie bujało, Mateusz. Jakąś płytkę wsunął.
A podniesiesz do góry?
No ja.
Dobra. Yy, dobra, tylko teraz tu trzeba z tym wyjeżdżać w tamtą stronę.
No ale nie ma rusztowania.
Dobrze. Co z tego, że nie ma rusztowania? Tu masz większy problem.
Tu nie trafi.
Teraz się okazało, że są za blisko zabetonowane te. Czekajcie. A, ta, chuja.
Popchnąć chcesz tam? Dopchnąć?
Tu trzeba dopchnąć dobre pięć centymetrów.
Co?
Do mnie trochę.
Tata, tu jest pięć centymetrów, musi dojść do tego.
No i jak dotąd dopchniemy, to akurat tam będzie na równo tym.
Co, a co ty chcesz zrobić yy, szpilkę w środku?
Dobra, pociągnij.
Dobra. Tylko teraz trzeba zobaczyć tam. Jeszcze? No to chuj, no to trzeba szpilkę zrobić w środku.
Co?
No to dawaj.
No to z powrotem ciągniemy to tu. Szpilkę, szpilkę.
Poczekaj, żeby nie spadło, ej!
Nie spadnie.
Dobra.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze będziemy mieli.
Ale to musicie do tyłu.
Ale to musisz przesunąć do przodu. Do siebie.
No.
No, dobra, stój.
Dobra.
No i git. O Jezu. Dobra, teraz. Teraz, teraz, teraz. Eee, poczekajcie. Bo tu mamy poprzeczki. Czyli to...
Trzeba coś na pewno na środek.
Eee, czekaj, co tu masz
Tak.
No idzie tu.
opisane?
Tak. Tak, musicie teraz znaleźć swoje pisemka.
Mm.
Chodź ktoś ze mną.
A, jest.
A, no to jak lewa, to dobrze. <coughs> No. Więc jak widzicie, widzowie, takie to kombinacje dzisiaj. Ale co? Kali przyjechał i od razu robota idzie. Patka też wiernie zaangażowała. O kurwa. To się wszystko nagrywa, młodzi państwo. Ja wszystko widzę, co się dzieje. <laughs> No, Patka też bardzo zaangażowana, trzyma ściany. <laughs>
To jest z tamtej strony teraz, tak?
Więc robotka, robotka idzie. Czyli, dobra, chuj tam, jak będzie, tak będzie.
No nie. Wyjmij ten kamień.
My trochę mieliśmy przestoju, bo wiało dość mocno. I niestety, no, nie dalibyśmy rady, nie dość, że we czterech byliśmy. To jeszcze w dodatku wiało, więc w sumie jedyne to trochę tam rozładowaliśmy to, co idzie na koniec. Takie duperelki. A te ściany musieliśmy niestety zostawić, bo jakbyśmy je rozpięli z pasa, to by pewnie poleciały do sąsiada. Razem z nami, więc...
Starczy tu już, tam.
Tak?
Chyba tak.
Nie no, my po trzy kładliśmy.
Tak, tylko tu masz wyżej poziom niż tam.
No może tak jest. Czyli tamta ściana teraz.
Do przodu.
Ta? Z garażu muszę wyjechać.
Tak, wyjechać z garażu.
Dobrze. Wyjeżdżam wtedy. Tylko żeby te śrubki tam nie pospadały. A no teraz to jak ci się?
Dawaj! No i już prosto, prosto koła. I jedziesz cały czas prosto.
No ale niech oni tam mówią ile.
Dawaj, dawaj. Dobra.
Dobra widzowie, dłużej was nie zanudzam, widzimy się później. Coś, o.
A, już?
Kręcamy?
No.
No nie, trzeba pewno ręcznie.
No na pewno.
Ja wam pokażę fajny kadr.
No oczywiście, że nie.
Patrzcie na to. O, tu trochę przejdziemy. Tu. O.
Ale by zawsze było już zabezpieczone to.
A. O, tak.
No ale nawet płaskim tam nie podejdziesz.
No to odwrotnie źle, to
O, to jest fajny kadr.
O zło... O, no.
odwrotnie założyłem kątownik.
Ale w drugą stronę nie pójdzie.
Pójdzie.
Tylko że i tak do kąta będziemy musieli wystawić.
No no. Siłą rzeczy.
Nie zabij się.
Kurwa.
Jak stąd.
Pali.
Prawda.
Nieprawda, widzowie.
Dobra, jaki tam jest? Siedemnastka?
Ta, płaska.
dziewiętnaście.
O!
Ale siedemnastką dokręcam.
Co? Co?
No.
Tu jest pierdolnik. Co mogę też powiedzieć? Marek rzuca. Patrzcie, jaki ładny zachód słońca.
Ładnie.
A tam jest yy, Franek.
Ty, dziewiętnastka tam jest taka z jajem. W sensie bocian.
Ale
Zap? No.
idzie inżynier bezpieczeństwa.
Pierdol. Klucze.
Jeszcze z godzinkę i mamy skręcone oprócz blachy.
Drugi inżynier. Kwalifikowany.
Dopierdalać?
Pierdalaj.
Ta.
Daj fajkę.
Tam leży na
A, dobra, jeszcze skręcimy jeden bok.
Bo to nie tak, nie tak o w
Teraz jest ten?
Nie, to jest tamten.
klapeckach.
Tu. To.
Też kurwa nie? A nie, tak, to jest tamten.
Jest tak dokurwiony, że atom tego nie ruszy.
Człowiek!
Aż się profil wgiął.
Kurwa.
No co, kazaliście dopierdolić. Ja jestem posłuszny.
Wali, dawaj tutti! Nie ten. Tutti, tutti, ten.
No.
Tak, cześć.
O, ej, ale teraz aż ten stojak poszedł, kurwa. A nie możemy tamtego przykręcić?
No ale to jest tu.
No to dawajcie tamten, bo...
No, ale to czekaj, czekaj, czekaj. Zdejmijmy ten, żeby on się...
To nawet o przyczepę go można oprzeć.
No, bo...
No tak, to zdejmiemy i oprzemy o przyczepę.
A dlaczego nie możemy go przykręcić? Dawajcie go przykręcamy od razu.
Bo on jest tu, tak?
Nie, to jest tamten pierwszy.
Ten jest tam?
Tak.
No, no to dawajcie go.
No to przecież można go tam przykręcić, nic nie przeszkadza.
Można.
Bo i tak ci on stoi, to... O, przepraszam.
Kurwa, zajebie mi zaraz ryj.
Komar.
Jak się pchasz, kurwa, to nie mój problem.
Dawaj, poczekaj, ja idę. Nie.
Ty masz górę.
No ja mam górę.
Czyli na Matiego zostawiać, ale pan musi iść tam aż do żwiru.
Dobra. Zapierdalam znowu z tyłem.
Powoli. Dyrygent. Dzień dobry. Prosto teraz. Sprawdziliście oznaczenia? Na pewno.
Na pewno, bo widzę po uchwytach.
Dobra.
Je, jeszcze, jeszcze.
Jeszcze.
Dobra.
Dobra.
Tak?
Tomi. Już nie Mateuszek. Tomi.
Dobra. Jedziemy.
Tylko czekajcie, bo jest w złym miejscu, kurwa, ten.
Co? A.
Podstawki, ale chuj.
Yy, podnieś do góry, ja przestawię.
Ale co?
Dobra.
Bo to nie będzie, nie będzie na łączeniu.
A po co na łączeniu?
Komara ma.
Kurwa. Nie ma różnicy.
Yy, długie, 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 długie.
Do ciebie, pociągnij trochę. Kurwa.
Śrubki.
Długie.
Ty, ale ten do góry musi iść.
Nie.
Albo ten na dół. Bo jest za wysoko.
Leci!
Jeszcze do góry, do góry. Jeszcze ma, jeszcze.
Nie, dobrze, trzymaj Mateusz. Ja muszę tamten dźwignąć.
Do góry musi iść. Jeszcze. Nie, teraz idzie cały.
Nie, to tamten jest.
Tu jest za wysoko.
Trzymaj tutaj, trzymaj.
Tu.
No ten, nie dźwigniesz tak.
Tamtego nie dźwigniesz.
Chuj, trzeba wyjebać to jedno.
Tak.
Trzymaj.
Nie, nie, kalibr...
Poczekaj.
Wydaje mi się, że nie.
Tak, bo tutaj masz za wysoko.
Złap tą, tu jest.
O śrubę. Ale masz o śrubę. Chodź se zobacz.
A, czyli dobra.
Masz o, o, nawet o dwa otwory za wysoko.
Dobra, to teraz ten.
No. Teraz Mateusz dopnij.
Dopnij.
Teraz ty tam.
O, o!
Teraz jest idealnie.
Mati, niżej. Dobra. Czekaj, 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 stój, stój.
Kręcaj. I drugą śrubę.
Już.
Dawaj jeszcze.
Tak? Trzecią.
Weź klucz i skręć. E, Mati, na mnie ten, gdzie klucz?
Patka miała.
Nie mam.
Dobra, czekaj, czekaj.
Gdzie ten klucz?
Nie wiem, zabrali mi.
E, do góry, Mati. O! Bardzo ładnie, dobra, stój.
Dokręć się ten tym pneumatem.
Już, no szukali klucza, no.
Jest po drugiej stronie.
Już to pójść, po co trzymasz?
Teraz już na śrubach się trzyma.
Puść.
Nasadka gdzie jest?
No, Patka?
Nasadka.
Siedemnastka.
A.
No głuchy.
E, Brzoza gdzie jest? Bo Brzoza odnosi.
Na, na chuj on siedemnastkę odniósł?
Bo chciał dziewiętnastkę mi przynieść do tego.
Na przyczepie to
Poczekaj. O, teraz.
Trzeba wyjąć jedną śrubkę.
Dobra.
Dobra, yy, wyjmijcie jedną trelinkę. Jeszcze. No, nawet... Dobra. A chuja i tak nie.
Tu jest yy, za nisko.
Jaki to trzeba kurwa
Nie, tutaj! Tutaj podłóżcie, ej!
Nie, Kaj, tam nie podkładaj.
Tam nie, zostaw.
Tam nie, bo to jest bez sensu.
Bo i tak na tym betonie się będzie trzymało.
O kurwa, tak.
Gdzie? Jeszcze daj tą, masz tą płytkę tu, kurwa.
Jeszcze więcej.
No jeszcze nie wejdzie. O kurwa, nie dźwigaj nimi, kurwa. Dobra, już.
Ładnie się robi, żeby biegł do.
Potem będzie się ze mnie śmiał.
Dobra.
Dobra, teraz to.
O, ale to jest.
I to już koniec tej pięknej przygody pięciu inżynierów, jak i Patki kamerzystki, także ym, myślę, że efekt finalny zobaczycie po prostu w kolejnych odcinkach, yy, bo ja już i tak jestem grubo po tym nagraniu i dopiero się wziąłem za montowanie, bo yy, ciężko u mnie z czasem, aczkolwiek dzisiaj troszeczkę wolniejszy wieczór, więc biorę się za montowanie, bo mam nagrane około pięciu vlogów, a nic nie jest zmontowane, więc yy, chcę dla was jak najwięcej zmontować. I co? Yy, ja wam życzę miłego dnia przede wszystkim i słyszymy się już w środę, bo zaczynamy teraz, myślę, schemat właśnie dwa vlogi w tygodniu. Także do zobaczenia następnym razem, siemano.